Specjaliści zajmujący się rynkiem pracy są zgodni. Czasy, w których to pracodawca dyktował warunki, minęły, a obecnie to pracownik może przebierać w ofertach zatrudnienia, szczególnie ten wykwalifikowany. W jakich zawodach pracy nie brakuje? O tym informuje coroczna prognoza rynku, czyli barometr zawodów.
To jest takie badanie przeprowadzone na całym Dolnym Śląsku, dla każdego z powiatów z osobna i dla całego Dolnego Śląska. Bierze w tym udział ponad stu specjalistów związanych z rynkiem pracy. To są pracodawcy, przedstawiciele, organizacje pracodawców, to też są powiatowe urzędy pracy i nie ma powiatów, w którym no, jest jakaś liczba zawodów nadwyżkowych, czyli mówiąc wprost, mamy za dużo specjalistów. Większość jest braków.
Dobrze wiedzą o tym władze Młodzieżowego Ośrodka Wychowawczego w Szklarskiej Porębie, w którym klasy branżowe tworzono w oparciu właśnie o barometr zawodów.
W naszym ośrodku realizujemy w ramach szkoły branżowej zawodowej trzy zawody. To jest tak: kucharz, monter zabudowy i robót wykończeniowych w budownictwie i fryzjer. Zawód jest na bardzo wysokim poziomie prowadzony i on jest dla nich jedyną możliwością na to, żeby w życiu zafunkcjonować normalnie.
Mam e, w planie skończyć tutaj szkołę branżową, mieć zawód, później zrobić sobie maturę i jakieś kursy chcę jakieś na przykład mieć albo swoją firmę tapeciarską.
Widzę w sumie, widzę siebie w montażu, bo widzę, że odnajduję się w tym. Tutaj jest też miła atmosfera, dużo można się nauczyć, bo jest też doświadczonych parę osób.
W tym roku do grupy profesji mocno deficytowych w powiecie jeleniogórskim trafili brukarze, dekarze, monterzy instalacji budowlanych i zaopatrzeniowcy. Trzeci rok z rzędu w zestawieniu nie występuje żaden zawód nadwyżkowy. Mimo niskiej stopy bezrobocia, wielu bezrobotnych nie skorzysta jednak z obecnych ofert, a powodem są zdezaktualizowane kwalifikacje czy choćby brak znajomości języków obcych.
Jest potrzeba łączenia coraz większego rynku pracy z potrzebami edukacyjnymi.
I tu coraz chętniej pomocną dłoń wyciągają pracodawcy, którzy nie boją się inwestować w rozwój pracownika, korzystając choćby ze szkoleń finansowanych z Krajowego Funduszu Szkoleniowego.
Pracodawcy złożyli więcej wniosków niż w tamtym roku przy pierwszym naborze.
A dokładnie pięćdziesiąt sześć, mówi Agnieszka Kaźmierzewska z Powiatowego Urzędu Pracy w Jeleniej Górze. Do rozdysponowania czterysta tysięcy złotych.
Największym zainteresowaniem cieszą się szkolenia oraz studia podyplomowe.
To jest fajne narzędzie, które chwalą sobie pracodawcy z kilku powodów. Pierwsze jest takie, że ci, którzy zatrudniają do dziesięciu osób, mogą stuprocentowy zwrot poniesionych nakładów uzyskać, natomiast ci więksi aż mogą liczyć na osiemdziesięcioprocentowy zwrot pieniędzy.
Dodajmy, że w ubiegłym roku z Krajowego Funduszu Szkoleniowego w powiecie jeleniogórskim skorzystały pięćdziesiąt trzy firmy.